Piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo. Dawno, dawno temu w historii daleko, gdy do picia było chyba tylko mleko, żył raz sobie człowiek, co zwał się Jasiek Kiep i stworzył cudowny chmielowy napój, po którym szumiał łeb.
Hej!
To pewnie był uczony, co rozumiał za stół. I zawsze wielkie dzięki będzie składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo. Niech żyje nam nasz Jasiek Kiep, który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo.
Dębowy bęben tropi papa, także szczur pijany. Jednego możesz być pewien, tam browar Jaśka jest lany.
Więc chłopcy i dziewczęta, o 11 dajcie stop. I Jaśka wspominajcie, bo fajny był to chłop.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hej, to pewnie był uczony, co rozumiał za stół. I zawsze wielkie dzięki będziem składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo. Niech żyje nam nasz Jasiek Kiep, który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo. Zamieszaj w beczce słodu i chmielu sypnij w połowie. Od tego smarowania rozjaśni ci się w głowie.
40 kufli dziennie zabije każdy ból.
A koszt to 8 pensów i podatku pensa pół.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hej, to pewnie był uczony, co rozumiał za słów. I zawsze wielkie dzięki będzie składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo. Niech żyje nam nasz Jasiek Kiep, który wynalazł piwo, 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 pyszne z pianką, piwo, piwo, z pianką, pyszne piwo, piwo. Niech żyje Jasiek Kiep.